Cześć, moi drodzy, witam was ponownie w Two Worlds. Widzę, że robię sobie taki ostry maraton, jak mam wolne. A czemu nie? Pięknie. Jezu, ale mi się naprawdę przydał ten drugi miecz egzekutora. Świetny. I świetnie wygląda. No niestety póki co znalazłem tylko jeden. Ciekawi mnie bardzo, jakie są broni na drugiej wyspie. Gdzie mamy już zadania z drugiej wyspy, co warto o tym pamiętać. No, gdzie ja tu zlazłem? Rety. Dzień dobry. Cześć. O, dobra. Tu jest zwrot. Chodź tu, pajacu. To jest tak piękne. <laughs> Serio? Wpadli w tekstury. Tu jest zasypany, dobra. To wpadliście w tekstury, ja wam tam przeszkadzać nie będę. To było fajne. <laughs> Nie musiałem z nim walczyć. O, ale zomierz muszę.
Warned you.
No i pięknie.
Good.
Ale nasz łuk zadaje ile obrażeń? Wiem, że dużo, ale... <laughs> Ile tego tu jest, rety. Zobaczcie. Tylko 186, ale to są obuchowe może dlatego, bo tutaj mamy wszystko cięte. Znaczy, golemy są odporne, no w sumie fakt, bo to kamień, kurde. Ambroz, ogarnij dupę. Kamień jest raczej odporny na cięcie. Dobra, to już nie ma co.
Maybe next time.
Teraz, teraz i teraz. Okej. No tak, jak już mówiłem, kamień jest przecież odporny na cięcie. 8 plus 8. 6, 15. Magia profesjonalna jest mało interesujące. Coś tutaj nic, w ogóle te jakieś anioły? Jakiś kult anioła? Coś w tym stylu może? To jest oczywiście zasypane.
Miss me?
<laughs> A twój kolega sobie stoi, ma się w dupie. I wpadł w tekstury. Okej. <laughs> I jeszcze ktoś mi teraz SMS-y wysłał. Cholera, a, mam to gdzieś. Przynajmniej póki co. Dobra, za chwilę wrócę, zobaczę, odbiorę tego SMS-a, zaraz wracam. A, powracam. Kurde, durnoctwo, wiecie, SMS typu namierz każdą osobę, wyślij bezpłatnego SMS-a pod numer 7770. Coś w tym stylu.
Miss me?
U, dzień dobry. Chodź.
Warned you.
Co, ty też wpadniesz w tekstury? Tak. Po co pytam? A może pochodźmy tutaj. A, to jest to zawalone, co żeśmy wtedy przechodzili. Jesteśmy po drugiej stronie, świetnie. To nic. Kolejna trumna do otwarcia. Znaczy, że szansa otwarcia tylko 18%. Przynajmniej przez automat. <laughs> Brutalny młot wojenny. To wygląda jak zwykły młotek budowlany. Nie wnikam. Mam kolejnych kamiennych wartowników. Co ja narobiłem? Ja też, że nie stoję w miejscu. To jest zasypane, dobra, czyli tu nic. Tam mogę iść, a mogę jeszcze tutaj przejść.
Oj Boże, zaraz wracamy. Wracamy. Jak to jest upierdliwe, jak coś, wiecie, tak was non stop woła. Tam zostaje jeszcze jeden strażnik do zabicia. Zobaczymy, co on chowa. <laughs> Czy wpadłeś w tekstury? A nie, jednak żyjesz. Ale dziwnie mówić o kamieniu, że żyje, prawda?
<laughs> Good.
Tutaj coś jest ciekawego. Mamy zablokowane wyjście. Jest zablokowane wyjście. Interesujące. Ale warto było tutaj sobie przyjść i na początku to oczyścić.
What do we have here?
Nigdy nie wiadomo, kiedy to tak naprawdę nam się przyda. A co jest tu? A tutaj patrzyliśmy, dobra. Przed pójściem dalej, save all, żeby nie było. Trzymam się na razie łuku. Punkt kontrolny.
Let's get this over with.
I pełno kamiennych wartowników, jak zawsze. Mogę coś fajnego pilnować. Dostań się do wieży. Aha, tu jest wyjście, dobra. Ale załatwimy sobie najpierw tych wszystkich strażników.
Bet you're glad you met me.
No i tu jeszcze jest jeden. Chodź.
Yeah!
Dobra, co mieliście? Oczywiście wy macie standardowe rzeczy, a co jest w sarkofagu? Cyk, cyk i cyk. Jest gówno. Chociaż... Niż powietrza. Miażdżyciel czaszek. Dat nazwa na młot. <laughs> I tu mamy zablokowane. Dobra. Zatem obadaliśmy całe te ruiny. A przed wyjściem do wieży save all i zmiana, i przy okazji zmiana. Wychodzimy. O, cześć. To jest moje skorpiony. Wow, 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 wow. Dobra. Tutaj też poproszę. Nie, to tutaj. Dobra, widzę, że ze smolistymi skorpionami lepiej walczyć łukiem chyba będzie. To jest tylko ogromny skorpion. On nie jest aż tak niebezpieczny. Chyba utknął. O, to dobra wiadomość dla mnie.
<laughs> Good.
Ja utknął. Uff. Olbrzymie skorpiony jeszcze nie są problemem. Te smoliste już jest kurde problem. Wieża kłów. O właśnie, tutaj siedzisz. Nie zadaję mu kurde za wiele, co mnie niepokoi. Podejdziemy i wypalimy mu najbliżej. A, czy jeszcze żyje. Franca jedna. Dobra. I jest wieża. Ta, to jest ta wieża, którą widzieliśmy tam w oddali. To jest kolejny skorpion. No najpierw go ogniem potraktuję. No już tu pisze, że jest odporny na ogień. Pięknie. O, pozbędę się na pewno tutaj wszystkich skorpionów. Znaczy, ta cała przyprawa, a mam tak naprawdę, nie wiem, może 1/4 paska? Doświadczenie wypełnione? A trochę żeśmy się nawalczyli, to trzeba przyznać. Kości. Wyższą wytrzymałość. To jest kolejny już skorpion.
Not now.
Dobra, chodź.
Pięknie. Będę musiał sobie na pewno wzmocnić te strzały kiedyś. Nie trafiłem.
Ha!
Dobra, padł. Coś tam jeszcze, jakieś dwa stwory są. Też będzie się trzeba nimi jakoś porządnie zająć. I co się chowa? No, gepard. I skorpion, oczywiście. Najpierw gepard i teraz smolisty skorpion. <laughs> Pięknie.
Stay down.
Mocni są, to trzeba przyznać. Ciekawe. Czy na sieczne są mniej odporni? Jeszcze jeden skorpion. Dobra. No, zabijemy go. Czy mi to nie przeszkadza za bardzo.
<laughs> Good.
I wieża Kłów stoi przed nami. Wow. Dobra. Rozejrzymy się wokół. Przypomina mi to trochę te wieże z pierwszej części, gdzie tam się wspinaliśmy, aby powstrzymać nekromantów? Także? Albo z tym albo to miasto, gdzie te smoki broniły, czy co to tam było, to takie wielkie paskudztwa. Coś jest w okolicy tutaj? Chyba nic nie ma. Dobra, moi drodzy. Zatem 179 zapis. Taki można rzec, że popisowy i wchodzimy.
Let's get this over with.
Ej, czy to... To mi przypomina troszeczkę ten... No, to miejsce na końcu, co żeśmy na tym placu się tam bili. W jedynce. O, Nekker, cześć.
Ja chciałem od ciebie zabrać najpierw rzeczy.
Better be worth it.
Masz jakiś fajny klejnot. Rzemiosło. Zniszcz. To jest do trutki, czyli tutaj. Nie, to jest zimno. Dobra. Wchodzimy zatem. Teleporter.
Stay down.
Chodź tu. Z nimi to najlepiej walczy tym mocarnym ciosem. Też trup ucieka. To jest śmieszne.
Stay down.
Dobra, co wy macie ciekawego? Jakieś 50 aur może być. Może macie też jakieś ciekawe te klejnoty. Póki co przeszukujemy, będziemy przeszukiwać wieżę. Nie, tutaj byli ci, których żeśmy pokonali. Dobra. Przechodzimy zatem dalej. A, to jest nowy. Dzień dobry. Czyli myślę, wydaje, że wspinam się coraz wyżej po wieży. No żeś nie trafi, bohaterze.
Bet you're glad you met me.
Prawie zleciał. Okej, nie wnikam. <laughs> Nekery? Czy nerky? To nie wiem. Nerki. To są strasznie słabe. Wow. Nekr. O, właśnie, nekry. Wieża coś nie chce chyba nas dopuścić do swoich skarbów. Zabij go. Jak można zrobić trupa? Dobra, chodź tu, bo tam cię nie widzę. Chodź. A spacji nie wciskam póki co. Teraz mogę. Będę się od razu teleportował. A zależy mi na tym, może mają jakieś jeszcze kryształy, które mi się zawsze przydadzą. Ta tekstura wygląda okropnie. <laughs> To jak kaplica czaszek.
Sporo walki tutaj widzę ostatnimi czasy. Nie mam jakichś takich zadań, tylko właśnie cały czas walczymy. Przedzieramy się przez hordy wrogów. O, trochę was tu dużo. Bum. No mi nic nie robią.
Stay down.
O, jeszcze? Coraz więcej was. Niepokoi mnie to. Znaczy, no w sumie jest to logiczne, bo jesteśmy na coraz wyższych piętrach wieży. Dużo będzie znowu zbierania.
Bet you're glad you met me.
Bum. Nie trafiłem. Nie was. Nie to was kurde matka nie miała. Też mi się przypomina taka sytuacja, grałem swego czasu w Kryzysa. Pierwszą część, nie? Tam jest taka, gdzie trzeba taki obóz, przejść przez taki wielki obóz. Jak tam się skitrać na przykład ze strzelbą, nie? No i cały czas będzie chodzić na kloku, to wrogowie cały czas będą się pojawiać. Tam miałem 2050 aur, fajnie. To miałem taki motyw, że po prostu cała ziemia była usłana trupami. A cały czas nadchodzili nowi, nowi przeciwnicy. <laughs> To było takie interesujące swego czasu. Dobra, kolejny. Może ten czas leci na tym nagraniu, aż... Bo już mam 20 minut. Ja chcę przejść ten rozdział, czy tam tą wieżę jeszcze dzisiaj. Dobra, to są chyba wszyscy. Znaczy, co zrobię sobie tutaj zapis na wszelki wypadek. Mimo że oni tam niewiele mi obrażeń zadają, ale jest ich po prostu coraz więcej. Nic nie ma. Tu jeszcze kurde się pojawił. No spadaj, truposz. Nie lubię truposzy. Nie ma już miejsca. O ja pierdzielę, ile tego jest. Dobra. W tym miejscu zakończę odcinek, trzymajcie się do zobaczenia. Ja to wywalę wszystko w międzyczasie. Hej.